Czy jest jakaś Irena z nami? Nie ma, bo to jest kazanie dla Ireny. Dlatego dla Ireny, że to słowo tutaj napisane po grecku ma swoją wersję hebrajską. Wersja hebrajska tego słowa brzmi jak? Nie. Tutaj mam ją, także możecie przeczytać. Szalom. Szalom. Czyli po polsku to słowo brzmi pokój. I jak sobie myślimy o pokoju, i nie chodzi o pokój z kuchnią, to możemy sobie wyobrazić taki widok. Spokojne morze, tak? Albo taki. To pewnie spokojne jezioro jakieś. Taki bezmiar wód, nieporuszony, trwa i jak tylko idziemy tam na spacer i stajemy, to sobie myślimy, wow, no właśnie tak, to miejsce napawa mnie takim spokojem. Kiedy myślimy o tym terminie, o tym pojęciu pokój, to możemy sobie pomyśleć, że ten pokój to jest bardzo związane z poczuciem bezpieczeństwa. Więc moglibyśmy taki znak równości postawić, że bezpieczeństwo równa się pokój. Ale biblijny pokój to nie jest do końca to. Bo bezpieczeństwo to stan, w którym jest właśnie spokojnie, w którym wszystko jest na swoich miejscach, kiedy nie boimy się tego, co przyniesie jutro. To jest taki stan bezpieczeństwa, poczucia bezpieczeństwa, który byśmy tak naprawdę chcieli mieć zawsze. Ale pokój, o którym Biblia mówi, ten pokój szalom, czy ten pokój Irene, który w Nowym Testamencie występuje, to jest pokój, który jest czymś większym niż tylko sprzyjające, spokojne, napawające nas poczuciem bezpieczeństwa okoliczności. Takim przykładem może być historia z Ewangelii Mateusza z 8 rozdziału, gdzie czytamy: Jezus wsiadł do łodzi, a razem z nim jego uczniowie, a gdy byli już daleko od brzegu, zerwała się potężna burza, fale przelewały się przez łódź. On natomiast spał. Wtedy przesunęli się do niego, obudzili go i zawołali: Panie, ratuj, giniemy.
O ludzie małej wiary, odpowiedział, dlaczego się boicie? Następnie wstał, stłumił wiatr i wzburzone fale i zaległa wielka cisza. Jezus miał w sobie właśnie to, co później mówi do nich, że mój pokój daję wam. To jest tutaj słowo pokój nie występuje tak wprost, nie jest to, ten stan Jezusa nie jest nazwany, ale widać go najlepiej jak tylko się da. Okoliczności są straszne, okoliczności są zagrażające życiu, a Jezus śpi. Wiele razy zastanawiałem się nad tym, tą historią, tą opowieścią i zastanawiałem się, no co ci uczniowie powinni byli robić. Dzisiaj mam kolejną wersję, jak powinni się zachować. Powinni pójść spać razem z Jezusem. Dlaczego? Dlatego, że nic im nie groziło. Tak naprawdę. Nic im nie groziło. Nie mogło się nic stać z tą łodzią. Dlaczego? Dlatego, że Jezus miał jeszcze zadanie do wykonania i nic nie mogło tego zmienić. Żadne wzburzone fale, żadne okoliczności. Pokój to jest taki dar od Boga. I w Księdze Liczb czytamy taki tekst błogosławieństwa, który kiedyś niedawno miałem też na ten temat, dzieliłem się słowem. Brzmi on w ten sposób. Niech ci błogosławi Pan i niechaj cię strzeże. Niech Pan rozjaśni nad tobą swoją twarz i niech przychylny ci będzie. Ku tobie niech skieruje Pan swój wzrok i niech zawsze darzy cię pokojem. Pokój, o którym tu jest mowa, jest darem od Boga i jest właśnie niezależnym od okoliczności. Jest nie tyle stanem tych okoliczności, że one sprzyjają, tylko jest stanem naszego serca, że one niezależnie od tych okoliczności jest w stanie dokonywać właściwych wyborów, ponieważ nie jest przejęte strachem wywołanym przez te okoliczności. I to jest ten pokój, który Bóg chce dać nam w darze. I to jest coś bardzo, bardzo cennego. Biblia też mówi o tym, kto jest źródłem tego pokoju. Źródłem tego pokoju jest sam Bóg. I czytamy w pierwszym rozdziale listu do Efezjan, w ten sposób Paweł pozdrawia swoich adresatów, że mówi tak. Mówi, Paweł z woli Boga, apostoł Jezusa Chrystusa, do świętych zamieszkałych w Efezie, wiernych w Chrystusie Jezusie. Niech łaska i pokój, których źródłem jest Bóg, nasz Ojciec, oraz Pan Jezus Chrystus, będą waszym udziałem. A zatem to jest coś, czego źródłem jest Bóg i tak jak już opisałem to, nie jest to coś, co wynika z naszych okoliczności. To nie jest sposób, w jaki my możemy wpłynąć na te okoliczności, to jest raczej stan naszego serca. I kiedy Jezus w Ewangelii Jana wypowiada właśnie takie słowa do swoich uczniów, mówi: pokój zostawiam wam, mój pokój daję wam, daję wam go inaczej niż świat. Nie ulegajcie trwodze i nie bójcie się. To mówi właśnie o tym wewnętrznym stanie naszych serc, które potrafią się przeciwstawić temu wszystkiemu, co jest wokoło. I to jest ogromna, ogromna wartość. I Jezus mówi o tym, nazywając go swoim. To jest trochę tak, że mówi do uczniów, których pozostawia tutaj. Za chwilę się pożegnają. Za chwilę nastąpi ukrzyżowanie, a później po jakimś czasie Jezus odejdzie do Ojca, więc oni zostaną sami. Jezus mówi przy tej okazji o tym, że pośle innego pocieszyciela, ale zaraz potem mówi do nich: zostawiam wam też swój pokój. Możecie go mieć. Możesz mieć taki pokój. Jako osoba wierząca możesz mieć taki pokój. Tylko że jeśli on jest darem, to musisz ten dar przyjąć, musisz go wziąć. I jeśli Bóg jest jego źródłem, to musisz przyjść do tego źródła, żeby z niego zaczerpnąć. Ale on jest dla ciebie. Bóg chce, żebyś taki pokój miał. W tych dzisiejszych świadectwach, kiedy Stefan się dzieliłeś tym, jak zmagałeś się i jak zawsze, kiedy przychodziłeś do Boga, właśnie czytając, rozważając, medytując nad Słowem, jak jakby zwrotnym, tym źródłem właśnie od Boga dla ciebie był Jego pokój w tej trudnej decyzji, którą musiałeś podjąć. Więc to, co Bóg nam oferuje, to nie jest byle co. To jest pokój Jego samego. Możesz mieć taką samą postawę, jaką On miał. A wiemy, że On mógł zawsze podjąć właściwą decyzję, właśnie niezależnie od okoliczności. Więc ten pokój, o którym dzisiaj mówimy, to nie jest coś, co pozwoli ci kontrolować rzeczywistość i te okoliczności, ale raczej to jest dar tego, żeby kontrolować swoje serce.
Czy czujesz, że tego potrzebujesz? Jeśli dzieje się coś nagłego, jeśli dzieją się zwroty akcji, jeśli pojawia się choroba, jeśli się pojawia, nie wiem, sytuacja na rynku, która powoduje, że zarobiłeś mniej i nie wiesz, co będzie dalej. Jeśli te wszystkie rzeczy dotyczą ciebie, to chcę ci powiedzieć właśnie na tę okazję, na tą sytuację, na tego rodzaju sytuację potrzebujesz właśnie tego daru. I tutaj list do Kolosan mówi w ten sposób o naszych sercach i o tym pokoju. Mówi tak: ponadto w waszych sercach niech panuje pokój Chrystusowi. Jako ludzie tworzący jedno ciało zostaliście przecież do życia w Nim, w tym pokoju powołani. Nie zapominajcie też o wdzięczności. Popatrzmy na te widoczki. Chcielibyśmy, żeby nasze życie w ten sposób wyglądało, tak? Spokojne, słoneczny wieczór. Ale wiemy, że tak nie jest. Kiedy wyszukiwałem w internecie tych obrazków, wpisałem w Google'ach spokojne morze. No i pojawiły się tam obrazki. Ale oprócz tych obrazków pojawiła się podpowiedź w postaci pewnego zdania, które chciałbym wam tutaj przytoczyć. Takie zdanie. Prawdziwe, prawda? Spokojne morze nie czyni dobrego żeglarza. Prawda, jakie to głębokie? Chciałbym nas zaprosić teraz o to, żebyśmy powstali i żebyśmy przyszli do Boga. Jeśli potrzebujesz Jego pokoju w twojej sytuacji życiowej, nie wahaj się Go prosić. I przyjdź do Niego jako do źródła. Jako do źródła, które czeka na ciebie, żebyś przyszedł i zaczerpnął. Nie musisz się troszczyć, nie musisz się bać, nie musisz się trwożyć. Możesz zaczerpnąć z Niego i być odważny w tej sytuacji. On chce, żebyś od Niego to wziął. Jezus powiedział, mój pokój daję wam. Czy chcesz go zabrać? Czy chcesz zabrać go do domu, tam do swojej codzienności? Zapraszam, powstańmy do modlitwy.